Hejka widzowie! Dzisiaj próbuję moją bazę spróbować. Tylko najgorsze, że jednego, że jedno. Nikt do mnie nie przychodzi. Czyli widzowie, spróbujemy całą noc tutaj przetrwać i zobaczymy po całej nocy, czy to jest bezpieczna baza, a potem jak to przetrwam, to wam powiem, jak to y, trzeba zbudować. Help. Ja w ogóle spróbuję naprowadzić tutaj kultystę. Dobra, naprowadziłam go. I co najwidoczniej, to jest bezpieczna baza. W ogóle nie można złapać. I teraz jak ją zrobić? Potrzebujecie mapy, mm, tych trzech półek i jedno zwykłe łóżko. Może być też yy, stare. Musi być tylko stare albo dobre łóżko. Bo z większym wam się nie uda. I tak można zrobić tą bazę. I w ogóle one nie atakują, albo po prostu y, kult, możecie atakować kultyst. Kultyści was nie atakują i oni nas w ogóle nie trapiają, jak już nas chcą. I tak w ogóle to one w ogóle nie mogą. A jak już chcemy, to musicie hopa i wyjść. Ale też jest to, że w ogóle kultyści, znaczy ci z łukami, czy tam jakimiś tam kuszami. Czasami dacie radę ich uderzyć, ale to rzadko się zdarza. Czyli po prostu hopsa i miłego dnia, potem oj.
Potem, no, hopsa do bazy. Co? Jak to tutaj? A, tylko nie możecie po prostu, y, jak już y, was goni, to nie możecie już y, wchodzić do bazy, bo wtedy może za wami skoczyć, ale tak to po prostu albo, albo musi być za wami, tam daleko za wami, albo po prostu y, ten, albo po prostu y, musicie siedzieć. Możecie też tędy. To bye bye'ki. Uj.